Witam Państwa w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cry of Fear. Długa przerwa była, ale wracam. Ostatnio bardziej zająłem się Nightmare House'em. Teraz mam nadzieję, że uda nam się skutecznie korzystać z tej broni. Tu ostatnio coś mnie strasznie zabija. Zresztą, kurczę, nie mogę... Coś tam... Coś we mnie jakby rzuca czymś. O, shit! To jest to. Coś to było. Dobrze. Mam nadzieję, że to było jedno. Nie wiem, co to było. Nie do końca się byłem w stanie przyjrzeć temu czemuś. Ale... Zaraz, zaraz, zaraz. Co to ja chciałem? Jakąś brońkę. Tak, tak. Tutaj oczywiście już od dawna jesteś połączony z tą siecią, ale powiedz mi o tym jeszcze. Setny raz. O, crap. Co mnie tu za szuranie jakieś tutaj? Ja bym chciał strzykawę, ponieważ wkurza mnie już taka zamglona wizja, z którą mam od wielu, wielu odcinków. I ten stękający, kurczę, koleś. Już mam go dość. O, tu się przechodzi. Jak będzie tu więcej takich cośków latających. Nie, zbadam sobie jeszcze tamten rejon. Strzykawa. Ja ci dam inventory full. Ja ci dam inventory full. Ja ci dam inventory full. Kurczę, dziadzie jeden obrzydliwy. Coś trzeba wyrzucić. Co by tu wyrzucić? Czy masz do tego w ogóle amunicję? No trochę jest. Szkoda wyrzucać. Ale coś trzeba. Shotgun. No też trochę jest. Dobra. Tu go rzucimy, tego shotguna. Na razie. I niech sobie tu leży. Jeszcze po niego wrócę. Tam po mnie strzelał jakiś dziad. Ale mam moją strzykawkę, której nie zawaham się użyć. O, mocy przybywaj! Przybyło mocy. Dalej, wiesz co, strzykawka to jest jedno, ale przydałoby się, żebyś poszedł do okulisty, wiesz? Dobra, tam z nas strzela, kurde, coś. Ewidentnie. Jak się ruszam, to może... O! Aha, już wiem, co to jest łóżko.
To jest łóżko z pacjentem, który rzuca w nas czymś nieopisanym. Pewnie wyrywa sobie wyrostki albo zęby i rzuca w nas tymi zębami. To może być ich więcej. Dlatego zaopatrzę się w to. Przepraszam, nie ten klawisz. Nie widać nic nadzwyczajnego. To lewitujące łóżko z pacjentem było dość zabawne, trzeba przyznać. Cholera, znowu. Ja oczywiście nie wiem, gdzie one są. One mnie widzą już dawno. Tam jest? Chyba tak. Skoro go nie ma, znaczy, że trafiłem, nie? No chore, po prostu chore. Jak to... Kto mógł wymyślić latające łóżko? No to naprawdę jest głupie. Przyda by się inna broń, może jakaś taka bardziej ludzka. Na przykład shotgun, albo nie, tego wolę. No, entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Gdzie by tu pójść, nie mam pojęcia. Taka nowa, nowa wersja rymowanki. Nie wiem, dlaczego poszedłem tutaj. <laughs> Na szczęście coś wreszcie dalej się poruszam, bo naprawdę ugrzązłem w tej grze w jakichś dziwnych miejscach, ale naprawdę zaraz coś się zacięło. Tak. O, dobra. Wkurza mnie ta... O, ho, to lubię. Zapisujemy stan gry. Wkurza mnie, kurczę, już ta wizja taka zamglona. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Oż ty. Jak śmiesz na dodatek niszczyć moje FPS-y, kurczę, tym cholernym młotkiem. Nie. Nie podoba mi się tu coś. Halo?
Hello?
Halo?
Hello? I can't hear you.
Cholerny zasięg.
Who is this?
Where are you?
How did you get my number? Can you help me? What the fuck is going on in this town?
I need to see you, Simon. I'm up on the roof. Up in the park.
You're... what? You're up on the roof? I can't hear what you're saying. Hello? Hello? Are you still there?
Cholerny zasięg.
Oh, shit.
No właśnie. Powiem wam, że jakąś mam klatkownię. Wiecie co? Poczekajcie moment, coś sprawdzę. Dobra, trzeba to jakoś przetrzymać, bo mi się coś zaczęło robić na komputerze i nie mogę tego przerwać tymczasowo. Szukamy strzykawek, gdyż strzykawki są pyszne. Pamiętajcie, żeby nie robić tego w domu. Kółko jakieś. Dobra. Panie policjancie, proszę. Ratunku, tutaj coś się dzieje niedobrego. Chciałbym... O, strzykawka. No nie, no inwentory full. No trzeba się czegoś pozbyć, mam za dużo broni. Chyba. Pałka musi być, gdyż muszę mieć broń jakąś taką do bicia przyjaciół. Dobra, pozbędę się shotguna. A strzykawka przyda mi się na później, dobra. A shotgun niech sobie tu leży. Stąd wyszedłem, tu autobus. Oczywiście wszystko w poprzek, no kurczę. O, żeż mnie wystraszył. Cholero ty jedna. Nie! Zapomniałem, że w tej grze się nie przeładowuje. Bo jak się przeładowuje, to się traci wszystką amunicję. Ty przez ciebie wszystko, ty psie. O, da się przejść, jak miło. Dzień dobry, czy ktoś mnie chce tu napaść? Wiedziałem, wiedziałem, ty łajzo. Co za łajza. Czekajcie, może się skończył tamten proces cholerny, może go wyłączę. Dobra, niby się skończyło, ale kurczę, dalej mam tragedię. Nie wiem dlaczego. Tam przez chwilę widziałem takie... Aha, już wiem, co to jest. To jest ludzik na ten, tylko moja zamglona wizja nie pozwala mi na dokładne określenie, co widzę. Świetnie, świetnie, świetnie. Widziałem cię, sprinterku głupi. Au! Już ty z tym młotkiem.
Aż ty cholero ty. No zemrzyj, że. Kurde. Już nie mam do tego amunicji prawie. Jak się to przeładowuje? Przecież ma jeszcze 3 magazynki. A nie, nie ma magazynków. Po prostu nie mam do tego amunicji. To jest po prostu tryb. 3 strzały albo tak. O to chodzi w tym. Jak się przełączało w ogóle te tryby? O, to celowanie. Tak, to tylko były tryby, a nie magazynki. Dobra, teraz tak, to porzucamy w takim razie. Poszło. I bierzemy to. Ale do tego też nie mam nic. Więc jest fajnie. Do czego amunicji więcej jest w tej grze? Do tego czy do tego? Szczerze mówiąc, wolę tego gościa. Do tego rzucam. To sobie zażyję, bo i tak już mam mało. Wspaniale. Niesamowite uczucie. I teraz w zasadzie mogę zabrać jedno i drugie. To bierzemy i to bierzemy, mimo że jest nieprzydatne, gdyż puste. Dlatego wyposażymy się w pałeczkę. Proszę bardzo. Pałeczka. Bakterie wywołujące sinice to pałeczki ZOMO, tak? Tak słyszałem. Wiem, że tu zaraz ktoś na mnie... <laughs> Żeż ty cholero. Niby wiem, że się tu czaisz. Dziadzie A bo to was dwóch jest. No tak. Właśnie teraz zupełnie nie potrzebuję amunicji do niczego. <laughs> Nie trafili. Uciekłem. Zbiegłem. Cholera jasna. Wychodzę stąd. Tam się dało jeszcze przejść gdzie indziej. Dlatego przechodzę gdzie indziej. Może coś jeszcze przy okazji znajdę na ulicy. O, to jest zamknięte. Ale tam dalej jeszcze dało się przejść. Ile to się już nagrywa? 12 minut. Co to było? Przyszedłem i takie... Ha!
Może się potknął albo uderzył się w piszczel o ławkę. Najprawdopodobniej tak właśnie było. Przechodzimy tu i zobaczymy, co tutaj będzie. Tu musi być jakaś cywilizacja. A, amunicja. Do strzelby. Equipnijmy się w strzelbę w takim razie. Do czego to było? No nie do tego najwyraźniej. A, do tego pewnie. Mam 10 sztuk. Tylko że żadnej w środku. Tak lepiej, ale szkoda tej broni na zwykły motłoch. No dobra, to sprawa się rozwiązała. Potrzebujemy karty magnetycznej, którą to kartę prawdopodobnie znajdziemy tam, gdzie tych dwóch młotkarzy było. Dziady przeklęte, cholera jasna. No nic. Na pewno tu przeskoczę. No nie, no, na pewno nie. Dobra, idziemy tutaj teraz i bijemy tych dziadów po głowach. Myślę, że warto zrobić zapis. A na przykład tu. Zapis jest dobrą rzeczą w tej grze. Jedną z najlepszych, zaraz po strzykawkach. Że teraz niby was nie ma, tak? Pewnie się zrespawnujecie w tym samym miejscu, w którym przed chwilą byliście. E? E? Nie wiem, tu mi FPS-y siadają w tej lokacji. No dobra, chłopaki, po kolei, na solo. Młotek kontra pałeczka zomu. Nikogo nie widać. To lubię, to znaczy nie do końca. Sprawdźmy. Przejrzyjmy okolice. Nie sądzę, żeby to w ten sposób działało. No nic nie widać. Ale zapewne oni się po prostu respawnują. Dobra, wiecie co? I tak trzeba kończyć ten odcinek, dlatego Geronimo. Lecimy prosto przed siebie, wzdłuż tej alejki. Fuck off! Fuck off!
Ja tu zwiedzam. Oni niech sobie biegają z tymi młotkami. Niech ćwiczą chłopaki. Wow, wow. Ćwiczcie, ćwiczcie, może się uda wam kiedyś. Ale mnie skurcze przygwoździli. Żebym wiedział chociaż, które drzwi są moim przeznaczeniem. Gdyż nie wiem. A może żadne, może ja tu... Może mnie tu nie powinno być. Kurde no. Cholerne dziady. <laughs> Dobra, <clears throat> nie mam pojęcia, co tam mam robić. W każdym razie, no, jest jakiś progres, do przodu idziemy z tą giereczką, dlatego zapraszam was do następnego odcinka. Zagrajmy w Cry of Fear. Tymczasem dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.